Cześć, jestem Tycjan, a dzisiaj porozmawiamy o produkcie Network Configuration Manager do zarządzania konfiguracjami na urządzeniach sieciowych. Jeżeli chodzi o Network Configuration Manager, wchodzi on w, w część rodziny monitoringu I T i tak jak wspomniałem, pozwala nam zarządzać konfiguracją na urządzeniach sieciowych oraz na też backupami związanymi z konfiguracją. I tu krótka agenda, co będzie przedstawione na dzisiejszej prezentacji. Informacje podstawowe o tutaj produkcie, ekran główny, czyli tutaj nasze dashboardy na samym produkcie, zarządzanie urządzeniami, czyli tutaj już przejdziemy w, konkretnie do danego urządzenia i pokażę Państwu, jakie możemy działania na nim wykonać. Automatyzacja konfiguracji, czyli w jaki sposób możemy sobie zautomatyzować te konfiguracje. Luki w oprogramowaniu sprzętowym. Tutaj też jaką daje nam możliwość Network Configuration Manager sprawdzenia, czy nie występują luki. Następnie polityki zgodności. Porozmawiamy tutaj chwilę o politykach RODO czy też I S O. Następnie małe tutaj narzędzia, które pozwolą nam wykonać małą akcję na Network Configuration Manager oraz ustawienia administracyjne, czyli zebranie wszystkich tutaj ustawień, które możemy wykonać na samym Network Configuration Manager. I ostatnia integracja, czyli z czym nasz przysłowiowy N C M integruje się z innymi tutaj, z innymi produktami. Konfiguracja jest faktycznie odpowiednia, czy też dajemy dla niej ok-, okejkę. Następnie też już z tej pozycji właśnie możemy porównać sobie te konfiguracje. Możemy tutaj porównać tą konfigurację wersję, wersjami właśnie do wersji tutaj, które, które tutaj widzimy. I widzimy tutaj, że konfiguracja właśnie są kolorami zaznaczone, co się różni, co zostało wymienione. Postaram się tutaj też pokazać, aby tutaj mogli Państwo więcej też zobaczyć.
I kolorami mamy zaznaczone, co zostało zmienione, co zostało zmodyfikowane, kolory też fioletowe. Mamy też informację, jakie właśnie różnice między właśnie bazową a obecną, co zostało też dodane. Tutaj akurat mamy przykład tylko, jeżeli chodzi o, o to, co zostało usunięte względem tutaj bazowej, czy też zostało zmodyfikowane. Ale tutaj Network Configuration Manager umożliwia nam właśnie takie porównywanie wersji. Jeżeli chodzi tutaj o samą, same tutaj urządzenie i same tutaj zarządzanie i, i sprawdzanie, byłoby to wszystko. Przejdziemy w takim razie sobie do automa-, automatyzacji tych konfiguracji i jak to możemy tutaj robić. Przejdziemy w takim razie do Configlet. Configlet. Tutaj mamy kilka możliwości. Możemy taki configlet stworzyć właśnie poprzez właśnie C L I, czy też poprzez REST Configlet. Tutaj przykładowy właśnie taki configlet możemy tutaj utworzyć dokładnie z utworzenie tego configletu, ustawienie tutaj vendora, do zmodyfikowania tego configletu, przypisanie do czego, jakiego urządzenia ma to dotyczyć i tutaj skryptowo wgrać daną też konfigurację. Oczywiście tutaj o, bezpośrednio tutaj od nowa, jeżeli chodzi o wgrywanie tych, tych właśnie configured. Tutaj z tej pozycji możemy tutaj zaplanować tutaj dodawa, dodanie tych configletów lub zaplanować tutaj ten configlet dla wielu tutaj urządzeń, czy to dla grupy urządzeń, czy też wybrać dla granularnie dla tylko jednego danego urządzenia, aby wykonywać właśnie taki configlet i kiedy on ma być wykonany, czy to ma być raz w tygodniu, raz w miesiącu, czy codziennie. Więc tutaj automatyzacja wgrywania tych naszych konfiguracji, wgrywania przede wszystkim tutaj też granularnie lub grupowo oraz dodatkowo wgrywanie harmonogram, harmonogram, tworzenie harmonogramu takiego wgrywania, więc poz-, pozwala nam tutaj, zapewnia nam tutaj właśnie taką automatyzację wgrywania, wgrywania tych configletów. W samym automatycznym tutaj konfiglecie mamy oczywiście tutaj informację device template, mamy tutaj wszystkie tutaj nasze urządzenia, mamy tutaj urządzenia choćby tutaj Cisco, mamy tutaj informacje i oraz tutaj odnośnie backupu związane z, z konfiguracją. I możemy tutaj konfigura-, e, backup tutaj wykonać, e, czy to właśnie po S S H Telnet, czy S S H, e, Telnet T F T P, czy, e, S S H C, e, S C P. Jeżeli chodzi o kwestię tutaj, e, zarządzania, taką tworzenia tutaj tych, e, konfiguracji, e, dodawanie, e, również, e, tych, e, urządzeń. Oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o taki, e, device, możemy tutaj też te urządzenia, e, dodać ręcznie, e, i zaimplementować je bezpośrednio do tutaj właśnie konfiguracji. I s-, po stworzeniu, e, takiego szablonu, e, konfiguracyjnego, e, e, możemy tutaj, e, przypisać ich do danych, danych urządzeń. E, tak widzimy, mamy przy urządzeniach Cisco pięćdziesiąt cztery urządzenia. Następnie, e, już wychodząc z sekcji, e, konfiguracji i automatyzacji, e, mamy, e, sekcję odnośnie tutaj podatności. E, mamy tutaj, e, nasze C S V, C S V, e, które u-, umożliwia nam tutaj sprawdzenia właśnie, e, ten poziom, e, podatności. Mamy właśnie, e, status, e, związany, e, o lukach tutaj, e, w, w, tutaj lukach podatności, e, na danych konfiguracjach. E, Jesteśmy tylko o tym, e, informowani, e, możemy to sprawdzić, prześledzić, ale nie jest to, dana luka nie jest automatycznie, e, tutaj, e, e, w-, tutaj, mm, konfigurowana, wgrywana, e, czyli tutaj poprawiana dana konfiguracja. Musimy tutaj to, e, sprawdzić, e, tą luk-, lukę, e, przejść, e, przejść, z-, zweryfikować, e, i, i w tym momencie tutaj, e, zabezpieczyć się przed daną luką, e, aby wgrać, e, poprawkę związaną z naszym tutaj bezpieczeństwem. Więc mamy tutaj informację od producenta. Producent tutaj udostępnia nam informacje z danymi konfiguracjami, e, z danymi, przepraszam, lukami, e, związanymi oby-, z bezpieczeństwem. Mhm. Następnie mamy, e, sekcję związaną z normami zasad. Tutaj możemy sobie, e, spra-, sprawdzać, e, właśnie te polityki związane czy, e, czy tutaj wewnątrz naszej organizacji, czy też politykę właśnie, e, czy to z RODO, czy też, e, z I S O. Więc mamy tutaj dostępne raporty. E, możemy sprawdzić, czy nasza organizacja, e, w odpowiedni tutaj, e, sposób, e, działa z tymi politykami.
Następnie mamy narzędzia mniejsze, czyli podobnie jakby jak to było też przy OpUtilsie, czy też NetFlow Analyzer, czy Firewallu. Mamy narzędzia, możemy tutaj spingować nasze urządzenie, połączy się po terminalu. Możemy też, jeżeli chodzi tutaj o narzędzia małe związane z Cisco, czy też narzędzia z S N P. Więc jest kilka tutaj możliwości związanych z, z szybkim tutaj działaniem, więc spingowanie danego tutaj właśnie po adresie I P, czy też po właśnie nazwie hostu. I na końcu mamy nasze tutaj ustawienia związane z samym, samym tutaj administracyjne ustawienia z-, związane z naszym ko-, Network Configuration Manager. Jeżeli chodzi tutaj o też przeszukiwanie, też jeżeli chodzi o dodawanie naszych tutaj przes-, przeszukaniu, dodaniu naszej urządzeń do Network Configuration Manager, możemy tutaj choćby po przeszu-, przeszukaniu, dodaniu ich po adresie I P, po zakresie adresu I P, czy też z pliku C S V zimportowanie ich do Network Configuration Manager oraz wybraniu odpowiednich credentiali. W samej tutaj też sekcji związanej z Network Configuration Manager możemy też zarządzać choćby tutaj użytkownikami. W, mamy tutaj na użytkowników wszystkich, którzy mają dostęp do Network Configuration Manager i mogą tutaj nim zarządzać. Mamy tutaj sekcję z rolami, możemy tutaj przydzielić dane role, czy dany użytkownik ma mieć tylko dostęp do odczytu danych, danych urządzeń, czy też tylko do wybranych narzędzi, czy też do konfiguracji, czy może tutaj też samemu przeprowadzać dane konfiguracje. Jeżeli chodzi tutaj o sekcję e, związaną z u, takimi podstawowymi e, z Network Configuration Manager, e, byłoby to wszystko. E, przejdę w takim razie do e, raportów i w samych raportach e, widzimy e, tutaj e, raporty podzielone właśnie już na e, raporty związane e, choćby z e, urządzeniami. E, możemy tutaj e, te raporty eksportować, czy też te raporty prze-, przeglądać tutaj, wybierać konkretne urządzenie, które nas interesuje. Czyli mamy tutaj dostęp do, do tutaj urządzeń, widzimy też informacje, jeżeli chodzi o konfigurację, czyli tutaj informacje związaną z, z konfiguracjami, które, które tutaj były z-, z-, zaimplementowane, które mają się wykonać. Możemy sprawdzać sobie te właśnie konfiguracje, jak i też raporty związane z politykami, politykami, czy choćby tutaj luk, lukami bezpieczeństwa, czyli tutaj czy na danej konfiguracji nie występuje dana luka. I też również raporty związane z użytkownikami. Możemy tutaj sprawdzić też, jeżeli chodzi o użytkowników, jakie tutaj akcje ostatnio dany użytkownik wykonywał w naszym Network Configuration Manager. I również jest możliwość customowo tworzenia raportów w samym Network Configuration Manager, czyli tutaj według tutaj własnych uznań, potrzeby możemy stworzyć taki e, raport, e, czego ma dotyczyć, jakich urządzeń ten raport ma dotyczyć i po dodaniu tego raportu będzie on już tutaj w sekcji zapisany. Też możemy w każdym momencie oczywiście go zedytować lub po prostu usunąć. I jeżeli chodzi też o, na samym końcu o integrację w naszym Network Configuration Manager, integruje on się z Password Managerem Pro, czyli z naszym produktem, który pozwala nam tutaj zarządzać dostępem uprzywilejowanym na zasobach. Również integracja z naszym Service Deskiem Plus, czyli z naszym narzędziem helpdeskowym. Również integracja z Service Deskiem Plus w, w, tutaj w rozwiązaniu chmurowym oraz z narzędziem ServiceNow. I przechodząc do podsumowania, dzisiaj zaprezentowano, zaprezentowałem Państwu produkt Network Configuration Manager. Same zarządzanie tutaj zmianami, zmianami na konfiguracji sieci, wgrywa, wgrywanie tych konfiguracji, zautomatyzowanie tych konfiguracji, porównywanie tych wersji konfiguracji do siebie oraz też dostęp do Choćby luk bezpieczeństwa na konfiguracjach danej konfiguracji, czy też polityki związane choćby z danym vendorem lub politykami związanymi tutaj też z organizacją, czy też RODO, czy I S O. I podsumowując, tak jak NetFlow, Firewall i OpUtils, Network Configuration Manager może być częścią OpManagera jako add-on. Dzięki temu z pozycji konsoli OpManagera będziemy mieć dostęp też do Network Configuration Managera. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kontaktu, jeżeli mają Państwo pytania odnośnie produktu Network Configuration Manager.